Dzień dobry, moi drodzy, witam Was po raz kolejny na moim kanale. Ja się nazywam Natalia. Jeśli jesteście na moim kanale jakimś trafem po raz pierwszy, to bardzo serdecznie Was zachęcam do tego, żebyście kliknęli subskrybuj i zostali ze mną na dłużej. A dzisiaj, moi drodzy, temat, który bardzo często wraca jak bumerang, jak wiele z tych tematów, które poruszam tutaj na kanale, a mianowicie opowiem Wam o tym, jak wyrzeźbić brzuch, jak odsłonić mięśnie i mieć kaloryfer na brzuchu i przy okazji poruszymy różne tematy, na przykład jak sprawdzić, jaki mamy poziom tkanki tłuszczowej i tak dalej. Także jeśli jesteście zainteresowani, to zapraszam Was bardzo serdecznie do oglądania i oczywiście zapraszam Was również na naszą stronę internetową www.gymtelligent.pl. Tam znajdziecie różnego rodzaju pakiety współpracy z nami indywidualnej, 1 na 1 z zakresu diety, treningu, czy diety i treningu, czy również pakiety dla par, gdzie możecie razem ze swoją drugą połówką osiągnąć cel, jakim jest redukcja lub masa. Na naszej stronie znajdziecie też różnego rodzaju e-booki, które pozwolą Wam czy to zredukować, czy poprawić sylwetkę do lata, czy na przykład zbudować pośladki. Więc jeśli jesteście zainteresowani, to wbijajcie na naszą stronę, a teraz przechodzimy już bezpośrednio do tematu odcinka. Ok, na początku bardzo ważne jest to, żeby podkreślić, że mięśnie na brzuchu ma każdy z nas. To, czy one są bardziej widoczne, czy są mniej widoczne, zależy tylko i wyłącznie od poziomu tkanki tłuszczowej, który mamy. Wiadomo, niektórzy mogą mieć genetycznie tendencję do tego, że przy trochę wyższym poziomie tkanki tłuszczowej ten kaloryfer jest u nich widoczny. Na przykład ja mam tak, że u mnie jest bardzo dobrze widoczny ten mięsień prosty brzucha, natomiast te wszystkie pozostałe mięśnie odkrywają się dopiero, gdy tej tkanki tłuszczowej na moim brzuchu jest trochę mniej. I tak samo może być u Was, bo każdy z nas jest inny, każdy brzuch jest inny. O tym też mówiłam tutaj w filmiku, który jeśli nie oglądaliście, to potem sobie do tego filmiku wróćcie, że każdy brzuch jest inny, tak samo jak każdy z nas jest inny. Natomiast wspólne dla nas wszystkich jest to, że jeśli chcemy, żeby nasz brzuch miał odkryte, widoczne mięśnie, to po prostu musimy zredukować, czyli ten poziom tkanki tłuszczowej musi być niższy. I tak, możecie sobie w bardzo prosty sposób oszacować, nawet jeśli nie macie specjalistycznych narzędzi, oszacować, jaki poziom tkanki tłuszczowej macie. Jak widzicie na tym obrazku, możecie zobaczyć, że tak naprawdę poziom tkanki tłuszczowej, przy którym widać już mięśnie brzucha, jest tak w okolicach 20-22%. Taki optymalny poziom tkanki tłuszczowej zdrowy dla kobiet jest tak w okolicach 18-20%. I to jest poziom tkanki tłuszczowej odpowiedni dla kobiet, które trenują. Bardzo ważne jest to, żebyście pamiętały, wy w szczególności dziewczyny, że poziom tkanki tłuszczowej, który jest normą u kobiet, nie jest normą u mężczyzn i w drugą stronę. Ponieważ my kobiety z natury mamy trochę wyższy poziom tkanki tłuszczowej i po prostu przy niższym poziomie tkanki tłuszczowej, takim jak na przykład widzicie tutaj u tej kobiety, która ma 10-12% tkanki tłuszczowej, taki poziom tkanki tłuszczowej, jak widzicie na tym zdjęciu, gdzie jest 10-12%, jest to poziom tkanki tłuszczowej, który jest dla nas niezdrowy, niefizjologiczny i dłuższe przebywanie przy tak niskim poziomie tkanki tłuszczowej skutkuje po prostu tym, że nabawimy się zaburzeń hormonalnych, a tego nie chcemy. Taki poziom tkanki tłuszczowej tak niski mają najczęściej dziewczyny, które występują w zawodach na przykład bikini fitness czy w jakichś innych zawodach kulturystycznych i to jest stan na wyjście na scenę. One takiego poziomu tkanki tłuszczowej przez cały czas nie utrzymują, ponieważ to nie jest dla nich zdrowe. Więc Taki poziom, ekstremalny poziom tkanki tłuszczowej dla nas, amatorów, nie powinien być tym docelowym, do którego dążymy. Taki zdrowy poziom tkanki tłuszczowej, który jesteśmy w stanie przez dłuższy czas utrzymać bez uszczerbku na zdrowiu, to jest właśnie taki poziom 18-20%. Wydaje mi się, że bliżej tych 18%, ponieważ ja kiedyś sobie mierzyłam fat caliperem w momencie, kiedy byłam tak powiedzmy w połowie redukcji, miałam 18% i tak samo pokazała mi Tanita. Więc jeśli chcecie po prostu zredukować, to dążcie bardziej do tego poziomu takiego 17-16% tkanki tłuszczowej. I dzisiaj chciałabym Wam pokazać, jak to wszystko obliczyć, żeby wyznaczyć sobie odpowiedni czas, ile powinniśmy redukować, żeby mięśnie były widoczne. I teraz bardzo ważne jest to, żebyście Wy, dziewczyny w szczególności, zapamiętały, bo tu jest większość kobiet na tym kanale, że po prostu ten poziom tkanki tłuszczowej, przy którym mięśnie będą widoczne, dla każdego z nas jest inny, więc to wszystko są tylko takie jakby nasze szacunki, nasze liczby, jakieś tam, wiecie, wyliczenia, ale trzeba pamiętać, że życie to życie i nasza genetyka czasami jest nieubłagana i po prostu niektóre rzeczy nie przeskoczymy, a może się właśnie wręcz w drugą stronę zaskoczymy, że będziemy mieć 18% tkanki tłuszczowej i będziemy mieć po prostu tak docięty brzuch, że po prostu będzie można na nim marchewki strugać. Więc możecie sobie poziom tkanki tłuszczowej właśnie zbadać, powiedzmy, oszacować w ten sposób, patrząc właśnie na to zdjęcie i wybierając mniej więcej brzuch, który Wy macie, i to będzie ten taki poziom tkanki tłuszczowej, z którego zaczynacie. I tak jak powiedziałam wcześniej, nie dążcie nigdy na siłę do tego, żeby ten poziom tkanki tłuszczowej był niski, tak 10-12%, bo to nie jest dla nas ani zdrowe, ani fizjologiczne i po prostu jest bardzo obciążające dla naszego organizmu. Więc taki fizjologiczny poziom tkanki tłuszczowej, przy którym ten brzuch jest bardzo fajnie, te mięśnie na brzuchu są bardzo fajnie odkryte, to jest tak 16-18%, ale wiadomo, to jest tylko przez jakiś czas, więc na przykład, nie wiem, jedziecie na wakacje albo jest lato, to możecie sobie ten poziom tkanki tłuszczowej trochę zniżyć, więcej dorzucić cardio, być na trochę głębszym deficycie i wtedy to mięsień na brzuchu będzie dość mocno widoczne. Natomiast później, żeby dać trochę odsapnąć temu organizmowi, temu układowi nerwowemu, układowi hormonalnemu, to musimy wejść na troszeczkę wyższe kalorie, ale to nie jest temat na ten odcinek. Dzisiaj zajmujemy się tym, co zrobić, żeby w odpowiedni sposób wyrzeźbić mięśnie brzucha i je odsłonić. Więc jeśli już oszacowaliście sobie mniej więcej, jaki macie poziom tkanki tłuszczowej na podstawie tego obrazka, możecie też zastosować inne narzędzia, które będą bardziej dokładne. Na przykład, jeśli macie na siłowni takie urządzenie, jakim jest Tanita, to możecie na nim również zmierzyć poziom tkanki tłuszczowej, ale tam trzeba się odpowiednio przygotować, więc musicie być na czczo, nie powinniście pić przed tym, dziewczyny nie powinny być tam w tej drugiej fazie cyklu i tak dalej, ponieważ to wszystko ma wpływ na pomiar, który uzyskamy. Dlatego te wyniki Tanity też należy traktować takim troszeczkę dystansem. Fajnym urządzeniem też jest Fat Caliper, czyli takie specjalne urządzonko, które teraz tutaj widzicie. Jest to takie urządzenie, którym badamy poziom tkanki tłuszczowej, przyszczypując fałdy tłuszczu, które mamy w różnych partiach na naszym ciele. I to jest też fajny sposób na to, żeby sobie tą tkankę tłuszczową zmierzyć, ale wiadomo, to są wszystko tylko takie szacunki, które nam dokładnego, takiego bardzo dokładnego pomiaru nie dadzą, ale chcę, żebyście po prostu wiedziały, jakie mamy tutaj możliwości. I teraz tak, jeśli już Mamy obliczone, jaki mamy poziom tkanki tłuszczowej. Załóżmy, że mamy 20% tkanki tłuszczowej i ważymy 60 kg. To teraz, jeśli chcielibyśmy zejść do takiego poziomu, tak jak Wam mówiłam, maksymalnie 16% tkanki tłuszczowej, to musimy obliczyć po prostu, ile kilogramów musimy zrzucić. Zakładając, że 20%, czyli poziom tkanki tłuszczowej, z którego startujemy, z 60 kg, to jest 12 kg. Żeby obniżyć poziom tkanki tłuszczowej do 16%, musimy zrzucić 2,4 kg. Więc ten poziom tkanki tłuszczowej 20% to jest taki dość niski poziom tkanki tłuszczowej, ale żeby właśnie ten brzuch jeszcze bardziej te mięśnie uwidocznić, to powinniśmy zrzucić 2,4 kg. I teraz, jak to wszystko sobie rozłożyć w czasie? Tak jak Wam już wiele razy mówiłam, redukcja powinna być powolna, komfortowa, po to, żeby po prostu nie pozbywać się zbyt szybko masy mięśniowej, a żeby po prostu te kilogramy uciekały nam z tkanki tłuszczowej, bo przecież na tym nam zależy, żeby te mięśnie było widoczne. Więc taki odpowiedni poziom redukcji zakłada spadek wagi od 0,5% do 1% masy ciała. Więc zakładając, że startujemy z wagi 60 kg, to tutaj taka zdrowa redukcja będzie wynosiła od 0,3 kg do 0,6 kg spadku wagi na tydzień. Więc zakładając te dwa scenariusze, to nasza redukcja powinna trwać około 4 do 8 tygodni. I właśnie dlatego, zakładając, że ten poziom tkanki tłuszczowej jest dość niski, to tutaj proponowałabym bliżej zbliżyć się właśnie tych widełek tych 8 tygodni i tych 0,3 kg na tydzień, bo to będzie gwarantowało nam, że po prostu będziemy chodzić dłużej nasyceni, nie będziemy na takim głębokim deficycie od razu i te 8 tygodni bez problemu, 8 tygodni, czyli 2 miesiące, bez problemu wytrzymamy na tej redukcji, odkrywając mięśnie brzucha. I teraz bardzo ważne jest to, co teraz powiem. 8 tygodni wyszło nam z wyliczeń takich stricte matematycznych. Ale matematyka matematyką, a życie życiem. Więc na pewno w ciągu tych 8 tygodni zdarzą się jakieś wyjazdy, wyjścia z znajomymi, jakieś imprezki, różnego rodzaju okazje, urodziny i tak dalej. To są momenty, w których no nie do końca zazwyczaj się trzymamy tej naszej diety. Więc te obliczenia dotyczą takiej sytuacji, gdzie jesteśmy naprawdę w 100% skrupulatni, w 100% trzymamy się założonego planu, w 100% trzymamy się założonego zapotrzebowania kalorycznego, w 100% trzymamy się rozkładu makroskładników, nasza dieta jest odpięta na ostatni guzik. Ale wiadomo, że jesteśmy tylko ludźmi i dużo rzeczy w ciągu tygodnia potrafi się wydarzyć, a już w ciągu 8 tygodni to już w ogóle. Dlatego taka spokojna redukcja powinna trwać przez około 12 tygodni. W 12 tygodni bez problemu stracicie to 2,4 kg i dojdziecie do tego poziomu tkanki tłuszczowej 16%, czyli do poziomu tkanki tłuszczowej, który założyliśmy, że chcemy osiągnąć. To są tylko takie moje założenia, które po prostu dla prostoty obliczeń startowałyśmy z wagi 60 kg, miałyśmy 20% tkanki tłuszczowej i schodzimy do poziomu tkanki tłuszczowej 16%. Ale tak jak powiedziałam na początku, obliczenia obliczeniami, założenia założeniami, obrazki swoją drogą, poziom tkanki tłuszczowej jeszcze co innego, a genetyka i to, że każdy z nas jest inny, To jest totalnie inna i nadrzędna sprawa. Więc jeśli po prostu zdarzy się tak, że będziecie gdzieś po drodze swojej tej przygody i zobaczycie, że ten brzuch wygląda bardzo fajnie i Wy się czujecie dobrze i nie chcecie niżej schodzić z poziomu tkanki tłuszczowej, to przy nim po prostu zostańcie. To ma być dla Was komfortowe, Wy powinniście się czuć ze sobą dobrze. Ja tylko Wam pokazuję, że tak powiem, możliwości, nie zachęcam, nie namawiam, ale po prostu pokazuję, że da radę to wszystko wyliczyć i da radę też zrobić w taki sposób, żeby nie obudzić się na przykład, nie wiem, w czerwcu, że za 10 dni wyjeżdżacie na wakacje i chcecie odkryć brzuch i chcecie mieć super kratę na brzuchu, bo to jest niewykonalne, doprowadzi tylko do tego, że będziemy sfrustrowani, że nasze relacje z jedzeniem się pogorszą, nasz układ hormonalny będzie totalnie w rozsypce i nic z tego dobrego nie wyjdzie na dłuższą metę. Także wydaje mi się, że na podstawie tych obliczeń jesteście w stanie mniej więcej oszacować, jak długo powinniście redukować do tego, by poziom tkanki tłuszczowej, który chcecie osiągnąć, był satysfakcjonujący do tego stopnia, że będzie Wam widać mięśnie na brzuchu, które chcecie uwidocznić, ale pamiętajcie, że zbyt niski poziom tkanki tłuszczowej jest dla nas niekomfortowy, w szczególności dla kobiet niefizjologiczny i prowadzi do po prostu zaburzeń hormonalnych, których nie chcemy, bo uwierzcie mi, potem jest tego bardzo, bardzo ciężko i bardzo długo i bardzo niefajnie wychodzi, tak jak wiele razy Wam mówiłam, been there, done that, także nie popełniajcie mojego błędu i dlatego tak bardzo dużo o tym mówię, żebyście traktowały ten poziom tkanki tłuszczowej, ten niższy, jako taki chwilowy i potem możecie troszeczkę ten poziom tkanki tłuszczowej podwyższyć do takiego fizjologicznego, zdrowego dla kobiet. I to, moi drodzy, byłoby na tyle. Mam nadzieję, że filmik Wam się podobał. Jeśli tak, dajcie mi koniecznie znać w komentarzu i klikajcie również subskrybuj i łapkę w górę dla podbicia zasięgu. Zapraszam Was jak zwykle na mojego Instagrama. Jeśli macie jakieś pytanka, potrzebujecie, żebym coś jeszcze bardziej wyjaśniła, to zapraszam Was właśnie tam. A my widzimy się jak co tydzień, co niedzielę o godzinie 10:30. Trzymajcie się ciepło, do zobaczenia, pa pa!